Dzień dobry Państwu. Imperium Brytyjskie powstawało powoli między szesnastym a osiemnastym wiekiem, a potem przez całe stulecie było jedynym światowym imperium. Zajmowało formalnie powierzchnię trzydzieści pięć i osiem dziesiątych miliona kilometrów kwadratowych, czyli prawie jedną czwartą powierzchni lądowej Ziemi. I zamieszkałe było przez czterysta siedemdziesiąt osiem milionów ludzi, co stanowiło wówczas jedną czwartą ludności świata. Ówczesnego świata, czyli to był rok tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty. U szczytu swojej potęgi było często określane jako imperium, nad którym nigdy nie zachodzi słońce. Bo dzięki tej swojej rozległości zawsze istniało takie terytorium do niego należące, gdzie trwał dzień. Nigdy nie zachodziło słońce. Po pokonaniu Francji w wojnach napoleońskich zakończonych w tysiąc osiemset piętnastym roku Wielka Brytania na niemal stulecie stała się supermocarstwem i zdobywała nowe posiadłości na całym świecie. A potem jeszcze po pokonaniu Rosji w wojnie krymskiej z lat tysiąc osiemset pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć rozpoczął się szczytowy okres potęgi brytyjskiej. Nikt już nie mógł zagrozić brytyjskiemu panowaniu ani na morzach, ani na lądzie. Gospodarczo była także niekwestionowanym liderem światowym. Wielka Brytania. Ale obie wojny światowe mocno nadszarpnęły siły i środki tego imperium. Szczególnie po drugiej wojnie światowej formalnie Wielka Brytania była mocarstwem, ale, ale przecież nie spłaciła wobec Stanów Zjednoczonych długów z pierwszej wojny światowej. A w drugiej wojnie światowej korzystała z Lend-Lease, czyli takiego leasingu, bo już nie można było jej pożyczać, wiedząc, że nie spłaci. No i Lend-Lease to był taki wybieg po to, żeby móc pożyczyć sprzęt Wielkiej Brytanii. To właśnie wtedy, po pierwszej wojnie światowej, Wielka Brytania miała szczyt swojej świetności, przynajmniej terytorialnej. A stare wojenne długi wobec Stanów Zjednoczonych Wielka Brytania spłaciła dopiero, uwaga, w dwa tysiące szóstym roku. Bo o długach w świecie zachodnim nigdy się nie zapomina. Wielka Brytania była imperium, ale po drugiej wojnie światowej powstawały już dwie nowe potęgi, które podzieliły między siebie świat. Związek Sowiecki i Stany Zjednoczone. I było wiadomym, że system kolonialny należy już do, do przeszłości.
Na niepodległość wybiły się brytyjskie Indie. O, to nastąpiło krótko po drugiej wojnie światowej w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym czterdziestym ósmym. I w tym samym czasie w brytyjskim mandacie Palestyny powstało państwo Izrael. To też był mandat brytyjski. Wielka Brytania zrzekła się decydowania na rzecz zresztą Organizacji Narodów Zjednoczonych. A potem w czterdziestym ósmym roku wybuchło powstanie Malajów. I znowuż w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku Brytyjczycy przyznali niepodległość tej Federacji Malajskiej. Powoli kraj po kraju z tego imperium odchodził. Kolejno przyszedł rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty, kanał Sueski. Egipt jednostronnie znacjonalizował kanał Sueski. Sypało się to brytyjskie imperium i tego było już w Wielkiej Brytanii za dużo. Już Wielka Brytania gotowa była militarnie interweniować, ale wtedy po stronie Egiptu opowiedział się Związek Radziecki, a Stany Zjednoczone zagroziły, że jeżeli dojdzie do interwencji, to uwaga, sprzedadzą amerykańskie rezerwy brytyjskiego funta. I funt się załamie. To była ta groźba. Zachód zawsze się licytuje tymi <laughs> w tych kategoriach gospodarczych. No i nastąpiło takie upokarzające wycofanie brytyjskich wojsk. A premier Eden złożył w konsekwencji dymisję. Upokorzenie. Potem jeszcze jak ostatnie podrygi konającej ostrygi Wielka Brytania interweniowała pod koniec lat pięćdziesiątych. Interweniowała w kilku państwach na Bliskim Wschodzie. Ale po dekadzie zaczął się brytyjski odwrót z ich baz wojskowych. Brytyjczycy zwijali się. W latach sześćdziesiątych zawiał wiatr zmian nad kontynentem afrykańskim. Wiatrem zmian określił je premier Macmillan, premier Wielkiej Brytanii. I Brytyjczycy wycofywali się z Afryki. Chociaż nie zawsze robili to pokojowo. Ale pozostałe brytyjskie kolonie w Afryce otrzymały niepodległość do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy rok Afryki. No, z wyjątkiem Rodezji Południowej, która wybiła się na niepodległość w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Rozsypywało się to Imperium Brytyjskie w oczach, kraj za krajem. Ostatnia brytyjska kolonia na kontynencie amerykańskim, Honduras brytyjski, otrzymała autonomię w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Brytyjskie terytoria na Pacyfiku uzyskały niepodległość w latach siedemdziesiątych, zaczynając od Fidżi w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, a kończąc na Vanuatu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym.
Zwycięska dla Brytyjczyków wojna o Falklandy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim właściwie zakończyła proces demontażu brytyjskiego imperium. Z dawnego imperium pozostało Wielkiej Brytanii jedynie, uwaga, czternaście terytoriów zamorskich. I, uwaga, zostało brytyjskie City. To także pozostałość imperium. Te terytoria zamorskie i to <laughs> londyńskie City to taki atawizm, relikt przeszłości. O tym brytyjskim City mieliśmy już osobny wykład. Brytyjskie City, czyli obszar niepodbity przez Wilhelma Zdobywcę w roku tysiąc sześćdziesiątym szóstym. Od tamtego czasu City rządzi się swoimi prawami. Od tysiąc sześćdziesiątego szóstego półtorej mili kwadratowej w centrum Londynu. Pokazuję Państwu to na slajdzie. Półtorej mili kwadratowej, które nie podlega jurysdykcji mera Londynu. Ciekawe, prawda? Półtorej mili, czyli dwa i dziewięć dziesiątych kilometra kwadratowego. Mieszka tam o, dziewięć tysięcy czterysta mieszkańców, ale pracuje tam ponad trzysta tysięcy osób. Obszar, który ma swojego burmistrza, tak zwanego Lorda Majora. Lord Mayor of London jest burmistrzem City of London. Na tym obszarze decydują o wyborach firmy, a nie mieszkańcy. I ten głos firm rozłożony jest proporcjonalnie do wielkości firm. Jak duża firma, tyle ma głosów. W City of London o samorządności decyduje biznes. Biznes, a nie ludzie. I przedstawiciel City of London jest automatycznie członkiem, uwaga, brytyjskiego parlamentu. Burmistrz jest wybierany każdego roku w Common Hall w dniu Świętego Michała i obejmuje urząd w piątek przed drugą sobotą listopada. Na ulicach City odbywa się wówczas show, taka specjalna widowiskowa procesja, radość dla plebsu. Wybraliśmy <laughs> burmistrza Lorda Majora City of London. City of London tworzy około jednej piątej brytyjskiego P K B, brytyjskiego produktu krajowego brutto. Czy można być obojętnym na jego specjalne życzenia? I często City ma w sprawach gospodarczych głos decydujący. Nikt tego głośno nie mówi, ale wszyscy to wiedzą. To taki angielski styl, mowa aluzji i niedopowiedzeń. Taki ichni kod kulturowy.
W dodatku to londyńskie City to jedno z dwóch największych centrów finansowych świata. Konkuruje jedynie z Nowym Jorkiem. W Europie ani w Azji nie ma konkurencji. Anglosasi zdominowali te światowe finanse. Państwo to widzicie na wykresie, właściwie <laughs> na slajdzie. A czternaście brytyjskich terytoriów zamorskich. No, połowa z nich to raje podatkowe. Niby należą do Wielkiej Brytanii, ale jak chodzi o podatki, to okazuje się, że terytoria zamorskie są poza brytyjską jurysdykcją. Tak, <laughs> londyńskie City i terytoria zamorskie to pozostałość dawnego imperium. Pozostałość dawnej świetności. Politycznie nic już nie jest takie, jak było kiedyś, za wyjątkiem kasy. Majątki nie przepadły, kasa nie przepadła. Wywiezione zostały z kolonii i bardzo starannie zdeponowane w zamorskich posiadłościach, w City, a dzisiaj służą spadkobiercom. Tak jak Imperium Brytyjskie rezygnowało politycznie ze swoich zdobyczy, tak rozprzestrzeniały się wpływy Stanów Zjednoczonych. Po drugiej wojnie światowej, dzięki układowi z Bretton Woods od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego świat należał już tylko do Stanów Zjednoczonych. I świat miał swoją walutę, amerykańskiego dolara. Dolar miał początkowo pokrycie w złocie. W amerykańskim skarbcu leżało dwadzieścia dwa i pół tysiąca ton złota. Tak wiele jak nigdy wcześniej w historii. I nawet amerykański prezydent Truman złożył w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku zobowiązanie, że złoto jest gwarantem siły amerykańskiego dolara. Dolar jest wymienialny na złoto po kursie trzydzieści pięć dolarów za uncję. Tak mówił Truman w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Ale skończyło się Imperium Brytyjskie, zaczynało się amerykańskie panowanie na świecie. Nie było skrawka ziemi, na którym Stany Zjednoczone nie odcisnęłyby śladów podeszwy amerykańskiego żołnierza. Stany Zjednoczone biły się o każdą pięć ziemi. Walczyły jak lwy i nikt nie przejmował się pobudkami ideologicznymi. W Ameryce Łacińskiej działało wszechwładne C I A. Do dziś w pamięci ludzi pozostał terror tamtych czasów. Terror. pięćdziesiąt tysięcy zabitych, trzydzieści tysięcy zaginionych, czterysta tysięcy uwięzionych. Ten bilans jeszcze długo będzie ciążył Ameryce Łacińskiej.
I toczyły Stany Zjednoczone bardzo wiele wojen. W Ameryce Środkowej to bywały równolegle wojny o kredyty, niespłacane kredyty, kredyty, które uzależniały gospodarki całych państw. A kto ich nie chciał wziąć, na tego organizowany był zamach. I ginął taki prezydent, premier w niewyjaśnionych okolicznościach. Polecam Państwu wyznania Hitmana Perkinsa. Pokazuję to na slajdzie. Dokładnie o tym mówi. I zresztą później o tym mówił tak samo Joseph Stiglitz. Też mówił o tym, co Stany Zjednoczone robiły. Joseph Stiglitz, który był wiceprezesem Banku Światowego i noblistą. I Stany Zjednoczone prowadziły wiele wojen w różnych zakątkach świata pod pretekstem walki z komunizmem. I bynajmniej nie były to wojny wyzwoleńcze, raczej okrutne, raczej z wieloma tysiącami ofiar. Stać było Stany Zjednoczone na te wojny, a doktryna amerykańska pozwalała interweniować w każdym punkcie globu, gdzie istniało przekonanie, że amerykańskie interesy są naruszone. Nawet nie potrzeba było przeprowadzać dowodu, wystarczyło domniemanie. Trwała zimna wojna i cały świat się podzielił. Tu nie chodzi o to, żeby krytykować Stany Zjednoczone, ale, ale żeby pamiętać, że w wielu rejonach świata Stany Zjednoczone są delikatnie mówiąc nielubiane. Nie ma na świecie obiektów bardziej chronionych niż amerykańskie ambasady. W każdej stolicy są to obiekty, których pojedyncze czołgi nawet nie sforsują. I bynajmniej nie jest to ochrona na pokaz. To jest prawdziwa ochrona. I Stany Zjednoczone mają swoją politykę sankcji przeciwko różnym państwom. Nawet jeśli zdominowana przez Stany Zjednoczone Organizacja Narodów Zjednoczonych wyraża odmienne zdanie i wzywa do zaprzestania sankcji, to Stany Zjednoczone trwają przy swoim zdaniu i stosują sankcje. Bardzo niewiele jest państw na świecie, które ośmielają się artykułować zdanie odmienne od Stanów Zjednoczonych i w dodatku sprzeczne z interesami Stanów Zjednoczonych. Jeśli nie podzielasz amerykańskich opinii, no to lepiej, żebyś milczał, bo mogą cię uciszyć amerykańscy żołnierze, może cię uciszyć C I A. Kto ceni swoje życie, ten siedzi cicho, jak mysz pod miotłą. A przynajmniej nie wypowiada głośno swojej niezgody na amerykański porządek na świecie. Wygasło Imperium Brytyjskie razem z drugą wojną światową, ale amerykańskie imperium wtedy dopiero się zaczęło. I amerykańskie imperium jeszcze trwa. A przynajmniej takie są jeszcze tego pozory.
Historycy twierdzą, że już od początku piętnastego wieku państwa dominujące w gospodarce światowej narzucały reszcie swoją walutę. Może zresztą nie zawsze narzucały, to raczej użytkownicy lokowali swoje zasoby w walucie najbardziej rozpowszechnionej. Lokowali swoje zasoby w walucie bezpiecznej, która zyskiwała na wartości. Najpierw to była waluta portugalska, no, Państwo widzicie, potem hiszpańska, od tysiąc sześćset czterdziestego roku waluta holenderska, od tysiąc siedemset dwudziestego roku francuska. I ta waluta francuska trzymała się aż do czasów Napoleona, a potem razem z Napoleonem zakończyła swój żywot. Razem z Waterloo i razem z Kongresem Wiedeńskim w tysiąc osiemset piętnastym roku. I wówczas przyjęła się, uwaga, waluta brytyjska, brytyjski funt. Siła tej brytyjskiej waluty była znaczna, ale z czasem, jak każda inna waluta, traciła na wartości. Waluta oparta była na kruszcach, ale wraz z malejącą wartością kruszcu w jej zawartości także jej wartość malała. Bo każda waluta ma tę wartość, że nominalnie przybywa jej znacznie szybciej niż kruszców na ziemi. I stąd taka <laughs> malejąca wartość każdej waluty, którą widzimy. Nawet w okresie standardu złota, kiedy monety wprost oznaczano napisem, że każdy banknot wymieniany jest na złoto lub srebro, to i tak aż do dwóch trzecich banknotów, do dwóch trzecich nie znajdowało w niczym pokrycia. To był pusty pieniądz. Aż dwie trzecie pieniądza było puste. Był standard złota, ale pieniądze były bez pokrycia. Deklaracje miały uspokoić użytkowników, ale pieniądz nie miał wartości kruszcu, do którego się odwoływał. Bogactwa powstawało więcej, niż mogła to wyrazić łączna wartość zgromadzonego złota. Sytuacja dolara była całkiem podobna. Wytwarzane bogactwo szybciej wzrastało niż wydobywane i gromadzone złoto. Stąd malejąca wartość każdej waluty wydaje się być naturalna. I dolar nie odstawał w tym zakresie od innych walut. Drugą wojnę światową Wielka Brytania gospodarczo przegrała i nastała era amerykańskiego dolara. Dolar miał mieć oparcie w złocie, trzydzieści pięć dolarów za uncję, a inne waluty trzymały względem niego sztywny kurs. Często zresztą rzeczone państwa trzymały swoje rezerwy w dolarze. Kurs był stały, a czasami zmieniał się skokowo. Państwo tu widzicie. Na koniec drugiej wojny światowej funt był wart ponad cztery dolary. Tu widzimy to właśnie na tym wykresie, a potem sukcesywnie mniej i mniej. Najpierw odbywało się to skokowo, a potem widzimy po tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku już, o, powiedzmy, bardziej płynnie.
Po roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, po szoku Nixona, dolar był już pusty, był bez pokrycia w złocie. Ważne jest, że ta utrata wartości przez funta następuje stale, stale. Dlaczego? No bo gospodarka brytyjska jest niekonkurencyjna. Trzeba za granicą obniżać ceny brytyjskich produktów, żeby znalazły nabywców. Trzeba dewaluować funta szybciej niż maleje wartość dolara, żeby konkurować na amerykańskim rynku brytyjskimi produktami. Żeby można było je sprzedać, trzeba obniżać ceny. I stąd ta dewaluacja, stąd to osłabianie kursu funta względem dolara. Tu jeszcze pokazujemy cenę dolara w stosunku do złota i zaznaczamy ten rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy. Po szoku Nixona wartość złota rośnie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku i wcześniej jedna uncja złota kosztowała trzydzieści pięć dolarów, a potem, no, tak jak widać, cena dochodziła okresami do dwóch tysięcy dolarów, a czasami nawet i tę granicę dwóch tysięcy dolarów przybijała. Dolar stawał się coraz bardziej bezwartościowym papierem. Początkowo rezerwy walutowe państw trzymane były w dolarach. Średnio osiemdziesiąt pięć procent rezerw światowych trzymanych było w dolarach. Resztę stanowiła niemiecka marka, brytyjski funt, japoński jen i szwajcarski frank. Potem jeszcze weszło euro. Widzimy to na wykresie. Co do zasady udział dolara stale maleje w tych rezerwach, a udziały innych walut rosną. W największym stopniu ten wzrost dotyczy japońskiego jena, ale, ale za wcześnie, żeby mówić o odejściu od dolara. Bo nadal w dolarze rozliczane są wszystkie transakcje. Dolar póki co trzyma się mocno. Dolar póki co nie ma żadnego następcy, chociaż jest go coraz mniej i mniej i mniej i mniej. Już dawno świat nie zaopatruje się w towary w Stanach Zjednoczonych. Tu pokazuję to na wykresie. Udział gospodarki amerykańskiej na wykresie stale maleje. I udział gospodarki brytyjskiej także stale maleje. Jak wyliczamy wartość tego produktu krajowego brutto? No, P K B to suma wynagrodzeń pracowników i zysków przedsiębiorców. Tu już nawet nie mówimy o produkowaniu fizycznych dóbr. W przypadku produktu krajowego brutto mówimy o wynagrodzeniach i zyskach. Nawet jeśli ci ludzie nic materialnego nie tworzą, a tak jest w istocie. Bo Stany Zjednoczone nie tworzą wartości materialnych już od dawna. Ale to, co zarabiają amerykańscy robotnicy i zyski ich przedsiębiorców, są coraz mniejsze i mniejsze w skali świata. Państwo widzicie, jak to P K B maleje.
I u Brytyjczyków podobnie. Są także coraz mniejsze P K B. Za to rośnie bardzo mocno udział gospodarki chińskiej i <laughs> generalnie azjatyckiej. Ale produkty chińskie czy azjatyckie kupowane są za amerykańską walutę. Nie za juany, ale za amerykańską walutę. Ciekawe, prawda? Eksport. Też bardzo podobna sytuacja. Eksport amerykański od bardzo dawna jest coraz mniejszy i mniejszy. Gospodarka amerykańska nigdy nie była specjalnie konkurencyjna, bo zawsze charakteryzowały ją wysokie cła. Cła zaporowe, cła importowe. Ale Amerykanie starali się sprzedać produkty zaawansowane technicznie. Do tej pory tworzą wiele produktów z zakresu choćby fintechu, które są bardzo mocno zaawansowane i wykorzystują Amerykanie big data. Technologicznie gospodarka amerykańska wydaje się być zaawansowana. Wydaje się. I mają Amerykanie największe kompanie. O, tu pokazuję je na slajdzie. Widzimy zestawienie największych firm amerykańskich i chińskich. Różnica wielkości między nimi co najmniej siedem osiem razy. Amerykanów jest, uwaga, trzy cztery razy mniej, a ich interesy są warte siedem osiem razy więcej niż chińskie. Taka wycena, Państwo to widzicie na slajdzie, to jest skala amerykańskiej przewagi na dzisiaj. Tyle, że, tyle, że jak spojrzymy na eksport, to Chińczycy zaopatrują świat. To chińskie produkty kupujemy. To Chińczycy, a nie Amerykanie, są naszymi dostawcami. To Chińczycy nas zaopatrują we wszystko, we wszystko, czego potrzebujemy. Dlaczego tak się dzieje? Bo wartość firmy, jak choćby mierzona wartością EBITDA, nie jest pochodną jej wyniku. Dla laika to może być trudne do zrozumienia, ale będąc stale na stratach, można być właścicielem biznesu wartego biliony dolarów. Do wyniku operacyjnego netto dodajemy amortyzację i koszty finansowe, jeśli są, i mnożymy przez, uwaga, wskaźnik branży. Wskaźnik branży może być trzydzieści, może być pięćdziesiąt albo i więcej. Klasyka EBITDA. Zachęcam do samodzielnego zapoznania się z tą metodą. I w ten sposób powstają wyceny. Gigantyczne wyceny, gigantyczne sumy. Ostatnio Amerykanka Elizabeth Holmes trafiła do więzienia. Dlaczego? No, stworzyła firmę Theranos, wartą chyba, chyba z dziesięć miliardów dolarów. Różne tam były wyceny, była osiem, była dziewięć, była dziesięć miliardów. Firmę oszustwo, bo w całym życiu tej firmy nie wykonano żadnej użytecznej analizy krwi, do czego była powołana. A jednak wartość Theranosa wyceniono na dziesięć miliardów.
Tak rodzą się wielkie liczby, za którymi nic nie stoi, które nic nie produkują, które tylko stwarzają obietnice i na tej podstawie są wyceniane. Ale amerykańskie metody wyceny są nieubłagane i tworzą gigantyczne wartości. Często, uwaga, puste wartości. Na polskiej giełdzie oczywiście każda kompania posiada wycenę metodą EBITDA. Widziałem sporo różnych spółek, w tym cypryjskich, liczonych tą metodą. Spółki finansowe z zasady pozbawione są aktywów trwałych, ale wartość kompanii liczona metodą EBITDA bywa nieraz ogromna, chociaż spółka jest na stratach. Żyjemy w świecie iluzji, w świecie, w którym wartość każdej kompanii można z dnia na dzień może zmaleć do zera, bo kompania traci płynność. Mieliśmy niedawno przykład upadłości amerykańskich banków i Silicon Valley Bank, i Credit Suisse, i Silvergate, i ostatnio First Republic Bank. Wszystkie miały świetne wyniki i poupadały. Najpierw rekordowe wyniki, a w chwilę później upadłości. Tłumaczyłem mechanizm rezerwy cząstkowej i to, że banki nie mają praktycznie nic, żadnych rezerw. Na naszym zaufaniu budują swoją wartość. Każda spółka finansowa czyni podobnie, bo nie ma aktywów trwałych. Pokazujemy wielkie wartości firm, przedsiębiorstw, kompanii, a potem, a potem te przedsiębiorstwa upadają i nie zostaje po nich nic. Nic, absolutnie nic. Tam nie ma aktywów trwałych. Theranos jest najlepszym przykładem. Takich Theranosów jest bardzo wiele i bardzo wiele firm jest zwyczajnie przeszacowanych. Wielokrotnie przeszacowanych. Taki rynek, taka ekonomia zombie. Tak to się teraz określa, ekonomia zombie. Gdzie inwestują inwestorzy? No, w Chinach. Tu widzimy to na wykresie. Niespodzianka? Nie, nie ma żadnej niespodzianki. W Chinach przynajmniej widać, w co się inwestuje. Chiny eksportują. W Chinach następuje sprzedaż na cały świat. A w Stanach Zjednoczonych, no w co pakowane są innowacje? W broń. Poza bronią prawie na każdym produkcie stoi Made in China. I prawie nigdzie nie ma Made in U S A. Prawda? Proszę sprawdzić we własnych domach. A tu jeszcze pokazuję na wykresie kraje z większością eksportu chińskiego bądź amerykańskiego. Chińska większość to ten kolor żółty, a amerykańska większość to kolor niebieski. No i jaki kolor państwo widzicie? Żółty czy niebieski? Jaki?
Pokazuję te procesy, żeby zrozumieć, że świat brytyjski się skończył, a świat amerykański dogorywa. Świat anglosasów dobija do swojej mety. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku Amerykanie odwiedli Brytyjczyków od bombardowania Egiptu. A dzisiaj? A dziś Amerykanie jeżdżą do Chin, żeby negocjować warunki pokoju dla Ukrainy. Amerykanie wojnę wywołali, ale to Chińczycy ją zakończą. Następuje symboliczne przekazanie pałeczki. Przekazanie pałeczki Chinom. No i na tym kończę tą pierwszą część wykładu. Wbrew pozorom nie jest ważne, czy Chiny wejdą w buty Amerykanów. Gdyby tak się stało, to byłoby to jeszcze małe zło. Ale obawiam się czegoś znacznie gorszego. To gorsze budzi niepokój w każdym z nas. To gorsze powoduje, to gorsze powoduje powstawanie coraz to nowych teorii spiskowych. Ale o tym gorszym porozmawiamy w drugiej części wykładu. Zapraszam we środę. Dziękuję za uwagę.